Pojazd jest wyposażony w automatyczną klimatyzację zapewniającą optymalny komfort. Po włączeniu trybu automatycznego układ reguluje następujące parametry: temperatura powietrza, intensywność nawiewu, rozprowadzenie powietrza w kabinie oraz recyrkulację powietrza. Wszystko jest podporządkowane optymalnemu komfortowi pasażerów i utrzymaniu dobrej widoczności. Aby włączyć tryb automatyczny, naciśnij ten przycisk. Następnie zaświeci się zintegrowana dioda L E D Auto. W trybie automatycznym system włącza i wyłącza klimatyzację. Aby wymusić wyłączenie klimatyzacji, należy nacisnąć ten przycisk, a wbudowany wskaźnik zgaśnie. Ten element sterujący służy do regulacji prędkości wentylatora, a ten do regulacji temperatury. Aby zmienić rozkład powietrza w kabinie pasażerskiej, obróć ten element sterujący do żądanej pozycji. Uwaga! Po ręcznej zmianie któregokolwiek z tych ustawień tryb automatyczny zostaje wyłączony. Aby włączyć go ponownie, naciśnij przycisk Auto. Jeżeli na oknach widać skroploną parę wodną lub szron, naciśnięciem tego przycisku włączysz funkcję Clear View. Otrzymasz szybkie odmgławianie lub odszranianie przedniej szyby, przednich szyb bocznych i, w zależności od wersji, lusterek drzwi. Klimatyzacja i odszranianie lusterek zostaną automatycznie aktywowane. Aby aktywować ręcznie funkcję odszraniania lusterek, naciśnij ten przycisk. Aby włączyć odszranianie i odmgławianie przedniej szyby, należy nacisnąć ten przycisk przy włączonym silniku. Naciśnij ponownie, aby wyłączyć funkcję. Wreszcie, aby zapobiec dostawaniu się zanieczyszczonego powietrza do kabiny, na przykład w korkach, Twój pojazd przy odpowiednio niskiej jakości powietrza automatycznie włącza funkcję recyrkulacja powietrza. Układ wentylacji działa wtedy w obiegu zamkniętym. Można ją oczywiście włączyć ręcznie poprzez wciśnięcie tego przycisku. Wówczas zapala się lampka kontrolna na tablicy wskaźników, aby potwierdzić włączenie. Uwaga! Zbyt długie korzystanie z tej funkcji może powodować zaparowanie szyb. Zalecamy, aby w miarę możliwości jak najszybciej przełączyć się z powrotem na tryb automatyczny.
Aby wyłączyć cały system klimatyzacji, należy ustawić ten element sterujący w pozycji off. Uwaga! Tryb Eco może zmniejszać efektywność działania klimatyzacji w celu zmniejszenia zużycia energii.